Siema, jestem Pedro, witam Was w moim szóstym odcinku na YouTube. Dzisiaj robimy unboxing przesyłki od Maciej Romankiewicz. A więc tak, otwieramy. Dosyć dobrze zamocowana. Tutaj puste, puste. I tak. Fajnie, tutaj mamy karty. O, tej karty umówione. Wanyama Limited Edition z update'u. Iniesta Limited Edition. Nasri, fan favorite. Perry, fan favorite. Goal Stopper Joe Hart. Arthur Goal Stopper. Weidenfeller Goal Stopper. Vermeer Goal Stopper. Sana Rising Star. Kagawa Rising Star. Tutaj Forest Rising Star, ale go już mam, to jest powtórka. Joshua John Rising Star. Alaba Rising Star. Rooney Star Player. I Pinto Bazówka. Tą kartę już mam. Tutaj idą kolejne. Piatow. To są chyba gratisy. Nie, jeszcze. Nasri powtórka. Albelda. Demichelis. Criscito powtórka. Maxwell. Saviola. Luis Adriano powtórka. Shirokow. Guaita. Snyder. To jest karta z 2010-2011. Jesus Gamez. Wanyama. Nie, to jest Hopper. Tutaj mamy Wanyamę. Scott Brown, powtórka. Dany. Teixeira. Edu. Sezon 2010-11. Anderson. Tino Costa. Nelson Valdez. I ostatnie karty. Yepes powtórka, Lescott powtórka, Alderweireld powtórka, Wilshere, Izmailow, Mangala, Bartra, Di Maria, to jest sezon 2011-12, Fabregas z RPA i Villa też z RPA.
A więc karty naprawdę fenomenalne. Fenomenalne karty. Tutaj mamy Wanyama Limited Edition, Iniesta Limited Edition, Samir Nasri, fans favorite, Terry fans favorite, Hart Goalstopper, Goalstopper Arthur, Weidenfeller i Vermeer, Sana Rising Star, Kagawa Rising Star, bardzo rzadkie karty, Forest Rising Star, Joshua John Rising Star, Alaba Rising Star, Rooney Star Player. Dalej już większość powtórek. Tutaj Piatow to jest nowa. Oczywiście Wanyama, Pinto powtórka, Forest powtórka, tutaj to są karty umówione. Nasri powtórka, tutaj mamy tak, Alderweireld, Lescott, Yepes powtórki, Nelson Valentino Costa, Anderson, Edu, Alex Teixeira, Dany, Scott Brown powtórka, Wanyama, Hooper, Jesus Gamez, to jest chyba powtórka, Snyder, Guaita, Shirokow, Luis Adriano powtórka, Saviola powtórka, chyba powtórka, Maxwell powtórka, Criscito powtórka, Demichelis, Albelda. A więc ta wymiana była ekstra, naprawdę super. Cieszę się, że ta przesyłka w ogóle doszła. Jestem zadowolony z tej wymiany. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do zobaczenia.